Zimowy spacer. Szłem powoli po zasypanej śniegiem leśnej ścieżce. Mróz delikatnie szczypał w policzki. Wokół panowała cisza, przerywana tylko moimi krokami. Nagle usłyszałem śpiew. To sikorki radośnie ćwierkały na gałęziach. Ich melodyjne głosy rozbrzmiewały wśród drzew. Przystanąłem na chwilę, wsłuchując się w ich zimowy koncert. Ruszyłem dalej. Ścieżka prowadziła mnie coraz głębiej w las. Nagle, między drzewami, dostrzegłem polanę. Po jej boku błyszczało jezioro. Zdziwiłem się. Woda była ciemna i spokojna, choć mróz ścisnął ziemię. Tafla jeziora nie zamarzła. Delikatnie falowała, odbijając światło zimowego słońca. Widok był magiczny. Stałem tam, podziwiając go w milczeniu. Poczułem, że chcę tu wrócić. Latem, gdy słońce będzie grzało, a las wypełni się zielenią. Uśmiechnąłem się. To miejsce na mnie poczeka.